Cześć, witajcie na kanale Lego i Przygody z Klockami. Dzisiaj pokażę Wam, co kupiłem w Lego Store. Zapraszam do oglądania. A, możesz zasubskrybować i wbijemy pod tym materiałem pięćdziesiąt łapek w górę. Bez dalszego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc w Lego Store kupiłem sobie Build Mini, o taki klocek jakby, taka kredka, no i taki jakby czarodziej, no, no i e, taki, mm, taki brylok na klucze, e, zestaw z Jurassic Park na trzydziestolecie Parku Jurajskiego, e, dwa duże kubki Pick-a-Brick oraz jeden mały kubek Pick-a-Brick. Pa!